Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym komentarzu wideo firmy e petrol kropka p l. Dług to słowo, które od kilku dni powtarza się już we wszystkich większych dziennikach i we wszystkich doniesieniach ekonomicznych, zarówno zza Wielkiej Wody, jak i z Europy, bowiem tak Stany Zjednoczone, jak i gospodarki europejskie muszą zmagać się z kilkoma problemami związanymi z zadłużeniem. W przypadku Europy jest to kryzys zadłużenia w Grecji, który powoduje tak naprawdę niepokój całej Unii Europejskiej, całej strefy euro o to, w jaki sposób greckie problemy finansowe przełożą się na całość gospodarki europejskiej i tak, także na popyt na paliwa i ropę. Natomiast w Stanach Zjednoczonych mamy kłopoty i senackie tak naprawdę konflikty o to, czy uda się zwiększyć limit zadłużenia i czy nie spowoduje to jakiejś zapaści na rynku amerykańskim. Także możemy powiedzieć, że zarówno Europa, jak i Stany Zjednoczone zmagają się z problemami związanymi z długiem i tym samym przekłada się to na obraz ogólny popytu na produkty petrochemiczne tak naprawdę, bowiem ropa od kilku dni systematycznie tanieje, mamy już ją na poziomie mniej więcej stu dziesięciu dolarów, to jest znaczna odmiana wobec tego, co widzieliśmy jeszcze kilka dni temu, kiedy kosztowała ona ponad sto dwadzieścia dolarów. Tak naprawdę to, co się w tej chwili dzieje na rynkach międzynarodowych, jest wynikiem słabej koniunktury gospodarczej w Stanach Zjednoczonych, doniesienia o bardzo kiepskich wynikach amerykańskich spółek, o bardzo kiepskiej sytuacji gospodarczej w Stanach Zjednoczonych paradoksalnie powodują wielkie obawy wśród producentów ropy o możliwość obniżenia się popytu i tym samym ceny ropy będą jeszcze zapewne przez najbliższe dni leciały w dół. Natomiast tak naprawdę polski kierowca może tego wcale tak nie odczuć, jakby sobie tego życzył, bowiem to, co widzieliśmy w ostatnich dniach, a więc minimalne przynajmniej obniżki czy schodzenie cen poniżej pięciu złotych na wielu stacjach w różnych częściach Polski, jest tak naprawdę efektem obniżek, które mieliśmy jeszcze kilka dni temu w cennikach hurtowych, które teraz raczej mało prawdopodobne, żeby powtórzyły się na większą skalę, bowiem sytuacja związana z naszą walutą, która tak naprawdę jest bardzo silnie decydującym czynnikiem o tym, jak będzie kształtować się cena benzyny w Polsce, jest taka, a nie inna. Będziemy po prostu mieć do czynienia raczej z niwelowaniem tych ewentualnych obniżek wynikających z sytuacji na świecie. Jedynym paliwem, które, jak już wielokrotnie podkreślamy, jest stosunkowo odporne na, na te relacje walutowe, jest autogaz cały czas, który zdaje się nie robić sobie nic tak naprawdę z globalnych zawirowań. Jest on także troszeczkę mniej zależny od polityki cenowej wielkich koncernów i tak naprawdę w jego przypadku te wahania cenowe nie są aż tak istotne. Zakładamy, że w najbliższych dniach ceny na polskich stacjach będą się kształtować mniej więcej w rejonie pięciu złotych trzynastu, pięciu złotych dwudziestu groszy za litr benzyny dziewięćdziesiąt pięć i w rejonie pięciu złotych, może pięciu złotych i ośmiu groszy za litr diesla, a więc tak naprawdę będzie to poziom niespecjalnie odbiegający od tego, co widzimy w tym tygodniu.